Hej wszystkim, dzisiaj jesteśmy w stajni, bo nagrywam z moim koniem My Pet Tag i no. Dobra, więc zaczynajmy. Pierwsze pytanie to jak nazywa się twoje zwierzątko? Gratka. Drugie pytanie to jakie to zwierzę i jakiej jest rasy? Jest to koń rasy szlachetnej półkrwi. Trochę ma z araba, a trochę z czegoś innego, nawet nie wiem z czego. Trzecie pytanie to jak długo jest już z tobą? dwudziestego szóstego czerwca miną już dwa lata, więc no. Czwarte pytanie to jak dostałaś swojego zwierzaka? Tak jakoś wyszło. Nie ma jakiejś wspaniałej historii z tym związanej, po prostu ją kupiłam. Piąte pytanie, ile ma lat? dwudziestego szóstego kwietnia skończy pięć lat. Szóste pytanie, co jest dziwnego w charakterze twojego zwierzaka? Dziwnego, ona cała jest dziwna, więc nie, nie mogę wymienić innej rzeczy, bo ich jest za dużo. Że, o, wiem, co jest w niej dziwnego. Że ma fetysz do butów w ogóle. Lubi wąchać i lizać buty. <laughs> Siódme pytanie, co twoje relacje ze zwierzakiem znaczą? Więc znaczą bardzo dużo. <laughs> No jest dla mnie ważna bardzo. No i znaczą, dużo znaczą. Nie wiem, co powiedzieć innego. Ósme pytanie, ulubione chwile z nim. Każde. Wszystkie chwile z nią są super. I ostatnie pytanie, jak nazywasz swojego zwierzaka? Zależy od humoru. <laughs> Czasami mówię na nią grata, tak brzydko. Gracia albo grata po prostu. Więc to by były już wszystkie pytania. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia w następnych. Pa!
Another day. Another day. Another day.